Hello. Tak. Mhm. Mhm. Yes. Okej. Witam, Mejos z tej strony. Jeżeli ktoś jeszcze nie wie. Dzisiaj kamera z trochę innego ujęcia. Wypróbuję to w takiej e, koordynacji, bo wtedy słońce aż mnie tak nie oślepia zza okna. Dobra, nie ma co o, przedłużać. Zacznijmy nową grę w Beat Cop. Ta muzyka. <laughs> Jako dzieciaki spędzaliśmy każdy czwartkowy wieczór pochłaniając amerykańskie policyjne seriale w państwowej telewizji. Uwielbialiśmy oglądać, jak dobrzy, jak dobrzy gliniarze kopali tyłki bandziorom, ratowali z opresji piękne kobiety i jeździli wypasionymi furami. Wiedzieliśmy, że nie do końca tak wygląda życie policjanta, ale nikt się tym specjalnie nie przejmował. Oglądanie tych seriali dawało ogromną frajdę i tylko to się liczyło. Beat Cop to nie jest dokument o Nowym Jorku lat osiemdziesiątych. To nasz hołd dla tych wszystkich wieczorów spędzonych przed ekranem telewizora. Okej. Okay. A jeżeli się przejmujecie tą kamerą i tak dalej, to spokojnie, bo ja nie wiem jeszcze, jak wygląda tutaj ekran gry i będę musiał to wszystko poustawiać. O Jezus, jakie to głośne! Ścisz to trochę. Ups, po pominąłem. Hmm. Dzień pierwszy, nowe zelówki. Nowego kolegę pewnie już poznaliście, ale może panowie się przedstaw. Kelly. Jestem Kelly. Jack Kelly. Cześć Kelly, siema. Cześć Kelly. Witaj na ulicy. Detektywie. <laughs> I pocałuj nas wszystkich w dupek. <laughs> He, he, he. Z czego rżysz, szepański? Nic, szefie. To wyślij mózg, to wyślij mózg i zanotuj. Nie wracać mi bez dziesięciu mandatów. Na wszystkich? Na głowę. McNab, ty tempa pało. <laughs> Damy radę, szefie. Dupobłas. Ale ciebie, Kelly, to jeszcze nie dotyczy. Sierżancie Holloway, a co ze mną nie tak? Nie obchodzi mnie twoja przeszłość, detektywie. Ale czy kropnąłeś tego biedaka? Czy zwinąłeś senatorowi wartość fanty?
Od tego jest wydział wewnętrzny. Okej. I to oni się tobą zajmą. Ale teraz na tej ulicy jesteś żółtodziobem. <laughs> Nie zdążyłem cię jeszcze znienawidzić, <laughs> więc masz dziś wolno od mandatów. Aha. Nawet nie bierz bloczka mandatowego. Nie będzie cię kusił. Nie spierdol tego. Detektyw ma fory u szefa. Lepiej zanotuj, co masz zrobić. Bo nie będę powtarzał. Ta jest. Musisz poznać ważnych ludzi na swojej ulicy. Odwiedź Rika i jego... Poznaj Louis jego... Kurde, strasznie szybko gada. Iwan z Monopolu też pragnie się poznać. <laughs> Pozdrów Adamskiego ode mnie. Odwiedź Harry'ego Kranka. A, jeszcze sklep Hi-Fi. Bo się skarżyli na brak naszego zainteresowania. <laughs> Nie pomiń kościoła. Ojca Mushrooma też musisz <laughs> poznać. O, i prawie, ja tuż obok kościoła. Zapamiętałeś? Dobrze. Innych też możesz poznać, skoro będziesz tam pracował. Zresztą, po co ci to mówię? Oprowadzi cię po rejonie dotychczasowy posterunkowy. Gruby Mike. Za to, zna to okolicę jak własną kieszeń. Wszystko mi, wszystko ci wyjaśni. Twój kod wywoławczy to cztery dwa jeden. cztery dwa jeden, zrozumiałem, szefie. Ale tylko Kelly ma taryfę ulgową. Do kościoła koniecznie wpadnij. <laughs> Pomodli się o przychylność szefa. <laughs> Bo długo nie potrwa. Dosyć pośmiechówek. Do roboty. Okej, można jeszcze se z nimi pogadać. Stary nieźle nas, stary nieźle nas ciora. Mówiłem, żeby nie chlać na komisariacie. Chlanie to jedno, ale wystawianie głowy i dupy przez okno to był błąd. Zmusili mnie! Nie mogłem się wyrwać. I spytaj Corteza. Dlaczego wypisał na... Dlaczego wypisał ci na dupie H W D? No co, hamujemy wszystkie działania przestępcze. Kelly, pozdrów Louiego. Ma knajpę na twoim rewirze. Spróbuj też czegoś poza pizzą. Okej? Warto. Jasne, powiem, że tęsknisz. Spoko. Moja żona zapewne nie rozumie mojej roboty. Zupełnie nie rozumie. McNab, też tak masz? Nie gadam z twoją starą o tobie. Aha. Cortez trzeba mi wnieść mebel po malowaniu. Dlaczego malarze tego nie zrobili? Bo sobie poszli, zresztą gadali jakoś dziwnie. Zostawili masę butelek i kompletny syf. A co mnie to obchodzi? Choć raz zaschowaj się jak facet. <laughs> Twój feminizm jest, się kończy, kiedy trzeba wynieść szafę. Dość pogaduszek na ulicę. Okej, na rejon w takim razie.
Kelly, na odprawie było mówione, co trzeba. Odwiedź wszystkich i przedstaw się. Ta jest. Zresztą gruby ci opowie co jak. Ty już nie jesteś ważniakiem w gajerze. To się jeszcze okaże. Miałeś, miałeś za lepkie ręce w domu senatora. He, he, he. O Jezu, ty jesteś Paul... Kelly. Jack Kelly. Wszystko jedno. Polly Kelly. Mów mi Mike. Gruby Mike. Albo jak chcesz, mam to w dupie. Szef kazał mi cię dzisiaj niańczyć. Chcę mieć to z głowy. Ja też. To mój ostatni dzień na ulicy. Idziemy. Gdzie? Pójdźmy coś przekąsić w Luizie, to niedaleko. Po drodze zajrzymy jeszcze do Adamskiego. Wczoraj miałem u niego interwencję. Sprawdzimy, czy wszystko gra. Okej. Okay. Prędkość rozmów. Ja bym ją trochę zwolnił, bo <laughs> jednak trochę szybko. Kelly melduje się na rejonie. Na służbie jesteś numerem cztery dwa jeden, zapamiętaj. Pozdrów grubego Majka. Pewnie ma to w dupie. Eee, to prawda. Miłego dnia cztery dwa jeden. Okej. Mamy notatki. Idź za Majkiem do Adamskiego. Okej. Ten Azjata w pralni znowu zniszczył mi koszulę. <laughs> um. cztery dwa jeden, zgłoś się. Tu cztery dwa jeden, co się dzieje? Mike czeka na ciebie u Adamskiego. Okej. Gdzie? Delikatesy Adamski. Adres sześćset piętnaście, pośpiesz się. Dobra, już lecę, bez odbioru. O, poszedłem w złą stronę. Czy on może iść szybciej? Może. Jak dwa razy kliknę myszkę. Okej. Tutaj, Adamski. Nie lubię tych makaronów, są zbyt poważni. Dzień dobry, panie Adamski. Dzisiaj mamy spokój? Oczywiście. Pomysł z chłodnią był doskonały. Jaki pomysł z chłodnią? Z chłodnią? Później ci wytłumaczę. To jest Poli. Będzie od teraz tu pracował. <laughs> Poli. Kelly. Mnie przenoszą na inną ulicę. Witam posterunkowego. Proszę wpadać od czasu do czasu. Na pewno będę zaglądał.
Odwiedź sklepy i poznaj się ze sprzedawcami. Oni wiele wiedzą i sp- oni wiele wiedzą i sporo wiedzą. W końcu to teraz mój kwadrat. Aha, nie stresuj się tak bardzo. Nie musisz codziennie zrobić wszystkiego. Czasem można oszaleć, tyle się dzieje. Zobaczysz, każdy będzie miał do ciebie jakąś sprawę. Okej. Sam decyduj, co mieć w dupie. <laughs> Bo i tak nie dasz rady. Okej? <laughs> Okay? A sierżant? <coughs> Nie zawsze się dowie, gdy coś pokombinujesz. Nie tylko normy i mandaty. Bo nie dociągniesz do emerytury. He, he, he. Wyluzuj, dobrze radzę. A jak było z tą chłodnicą? Chłodnią. Nie pytaj Poli. Kelly. Popracujesz tu, to zrozumiesz. Czasami trzeba działać niekonwencjonalnie. Zajmy, zajrzyjmy jeszcze do pizzerii Louis. Można tam nieźle zjeść. Jej. Idź za Mike'iem do pizzerii. Hmm. Nie da się przesuwać ekranu w żaden sposób. Strzałkami, niczym. Okej. Od Lombardu lepiej trzymać się z daleka. Aha, dlaczego? A, tu się właziło do tej pizzerii. Hmm. O, nowy policjant. Witam w naszych skromnych progach. Jestem Kelly. Wiemy, wiemy. My Włosi w tej dzielnicy wiemy wszystko. Aha. <coughs> Wpadliśmy na pizzę, Louis. Przenoszą mnie, teraz Poli będzie tu gościł. Poli. Mam nadzieję, że będziemy owocnie współpracować. Pewnie, że będziecie. Mam nadzieję, że ta przykrość ze senatorem to nieporozumienie. Tak, tak, to nieporozumienie. <laughs> Da się jakoś rozwiązać. Być może z naszą pomocą. Dam sobie radę. Och, oczywiście. Ale zawsze możemy się przydać. Poli jest tu nowy, ale szybko się uczy. Poli. Kelly. A teraz podaj nam tę pizzę. <coughs> Umieram z głodu. Upłynęło piętnaście minut. Pizza super. Dobra, spadamy. To było coś. Louis robi najlepszą pizzę. Będzie mi jej brakowało. Pewnie, zna się na rzeczy. Za miesiąc będę nosił twój <laughs> rozmiar munduru. <laughs> Poli, jednak uważaj. To nie są tacy zwykli Włosi. Domyślam się. Tu trzeba grać ostrożnie. <clears throat> To może dożyjesz emerytury. Tak jak... Jak ja. Hej Poli, popatrz. Kelly! Dla mnie Poli. Jakiś brudny hippies nie opłacił parkometru. Wypisz mu mandat, nim odjedzie. Nie wziąłem bloczka mandatowego. Psy. Ja pierdolę. <laughs> Szef miał rację. Ciebie trzeba niańczyć jak niemowlę. <coughs> Masz mój. Odznacz wykroczenie na mandacie. Wstaw podpis oraz numer odznaki. I za wycieraczkę. Okej. Wystawić mandat za parkowanie. Sprawdź parkometr. Aha, okej. Wystaw mandat. Parkowanie. <coughs> Wystawił Kelly, odznaka numer cztery dwa jeden. Mandat wystawiony. Więc sprzątnijmy stąd tego rzęcha. <laughs> Wezwij holownik przez radio. <coughs> Aha, zatrzymuję twój bloczek mandatowy. Szef dał ci inne zadanie na dziś. Okej. Holownik. Zgłasza się cztery dwa jeden. Centrala, potrzebny holownik pod adres sześćset dziewięć. Wezwanie przekazane. Okej. Okay. <coughs> Dobra robota, to poszło łatwo. Kierowca się nie zjawił. Najgorsi są ci, którzy przybiegają i drą suty. Musisz nauczyć się ich pacyfikować. Masz jakieś rady? Uważaj tylko na to, co wypisujesz, wpisujesz. Za niesłuszne mandaty możesz dostać nagany. <coughs> No to teraz kajdanki. Co z nimi? Będziesz codziennie ich używał. Więc naucz się, jak sprawnie skuć złodzieja. Musisz kliknąć na kajdanki na twoim pasie poniżej, gdy będziesz blisko niego. Aha. cztery dwa jeden, tu centrala. <coughs> Zgłoszono kradzież na Hardricka. Zrozumiałem, jestem w drodze. Złap go, w białej bluzie.
Jesteś aresztowany. <clears throat> Centrala potrzebuje radiowóz po aresztanta. Samochód w drodze bez odbioru. Gang minus jeden. Tu centrala. Gratulujemy udanej interwencji. <clears throat> A teraz wracaj do grubego Majka. Spoko. Czekam na ciebie przed pizzerią. Muszę wracać do grubego Majka. Przecież to robię. Dobra robota, Poli. Mój chłopak. <clears throat> Nazywam się Kelly. Wszystko jedno. Ten złodziej wyglądał, jakby był z gangu. Oprócz czarnych gangów działa tu też włoska mafia. <laughs> Z jednymi i drugimi lepiej nie zadzierać. Nie urodziłem się wczoraj. Może tak, może nie. Tylko ci mówię, masz tu dwie wrogie siły. Teraz się rozdzielimy. Rozejrzyj się po okolicy i pogadaj z ludźmi. Mam jeszcze parę spraw do załatwienia. Zobaczymy się pod koniec zmiany. Pamiętaj, że nie musisz codziennie zrobić wszystkiego. Spotkajmy się o czwartej po południu przed Louis. Okej. Co mi zostało? Odwiedzić Hard Rock Cafe na sześćset siedem. Odwiedzić Liquor Store. Czy po kolei wszystko, okej. Wpadnie pan pod sześć dwa trzy na pokera? Co? <laughs> Dzień dobry, panie władzo. <clears throat> Dzień dobry, Kelly jestem. Amen, mejos policjant? Halo, co tu się wyrabia? O co w tej grze chodzi? No, odgrywamy życie policjanta. Ale po służbie zawsze coś w dobrej cenie się znajdzie. Dziękuję, pewnie skorzystam. Wiedziałem, że swój chłop. <laughs> Do widzenia. Do zobaczenia. Okej. Kelly! Co pan tu robi, kapitanie? Chciałem z tobą pogadać, Kelly. <clears throat> Słucham? Musimy się częściej spotykać. No fakt? <laughs> Dziękuję, panie kapitanie. Nie skończyłem jeszcze. Wiem, że cię wrabiają. Chcę ci pomóc. Z oskarżeniem o morderstwo? <clears throat> Dzieciak święty nie był. Dla niego i tak nic nie zrobimy. Ale ciebie potrzebuje całe miasto. The fuck? <laughs> Dziękuję, kapitanie. Nie skończyłem jeszcze. Jesteś zasłużonym gliną, ale... Jest jeden warunek.
Ta zagi- te zaginione diamenty muszą się znaleźć. U senatora nie było żadnych diamentów. <clears throat> Nie wiem, co było, a czego nie. Muszą się znaleźć. <laughs> Senator jest kluczową postacią, żeby wyciągnąć cię z tego gówna. Bez niego obaj leżymy. To trochę podejrzane, prawda? <laughs> Masz na to dwadzieścia jeden dni. O. Później idę na emeryturę. Jeśli ci się nie uda, po upływie trzech tygodni nic nie będę mógł zrobić. Okej. Właśnie brakowało mi tej presji czasu. Nie skończyłem jeszcze. To kiedy ty skończysz? Jest jeszcze jedna kwestia. <clears throat> Jeśli moje podejrzenia się potwierdzą, ta sprawa zatrzęśnie całym miastem. Okej. Co się tak gapisz? <laughs> Nie jestem pewien, czy pan już skończył, sir. Skończyłem. Do roboty. Okej. Widzę, że mógłbym przesunąć trochę tą kamerę i tekst w inne miejsce. Czy tekst jest nawet ok, tylko kamerę bym musiał przesunąć w inne miejsce. Dajmy ją gdzieś tu, na dole. <clears throat> Okej. Czyli co? Zawitać pod sześćset siedem, sześćset dwadzieścia jeden. Okej. Dzień dobry, posterunkowy Kelly. Czy mógłbym powiększyć trochę kamerę? Mógłbym. Z jakiegoś powodu, jak gra nie jest zaznaczona, to nie ma dźwięku. Nie wiem dlaczego. Dobra. <clears throat> Pod sześćset dwadzieścia jeden było coś. Jest. E, nie. Mogę stąd wyjść? Mogę. Kranks Drugstore. <clears throat> Dzień dobry, Herr Officer. <laughs> Posterunkowy Kelly. Pięknie wygląda pan w bordurze. Mundurze. Coś boli? Jakieś rany? Nie, tylko wpadłem się przywitać. Nowy tu jestem. Ach ja, zawsze do usług. <laughs> Pański poprzednik sporo kupował leków. Na wstydliwe choroby. Hmm. Nic się nie szanował. Ale względny... Or... Co? <laughs> Będę się starał. Blunt und coś tam. Śmieszne literki. Co to za tabliczka?
Z harcerstwa. Jedyna moja przedwojenna pamiątka. <laughs> Stracił pan wszystko? Mój ojciec walczył w Europie. O. Pewnie miałby pan z nim jakieś wspólne wspomnienia. Burdurze? Tak, burdurze. W razie czego zawsze oferuję najnowsze lekarstwa. <clears throat> Dyskrecja zapewniona. Tak. Tak jak z Kellym przed chwilą. Dobra. sześćset trzydzieści trzy, sześćset dwadzieścia dziewięć, sześćset trzydzieści jeden. Czyli w tą stronę. sześćset dwadzieścia dziewięć. To jest kościół, tak? <clears throat> Niech będzie pochwalony. Dzień dobry. Jestem Kelly. Kelly? Irlandczyk? Po pradziadkach. Katolik? Czasami. <laughs> Dobrze, jeszcze o tym porozmawiamy. <laughs> Nowy przydział? Ta, wpadłem się przywitać. Nas też często przenoszą. Może spowiedź? Może innym razem. Mam dość spowiadania się przed sierżantem. Ale czy sierżant cię kocha jak Jezus? Wow. Czy wybacza? Na pewno nie tak często. <clears throat> Synu, wpadnij, jakbyś potrzebował otuchy. Może zajrzę. Do widzenia. Z Bogiem. Okej. Odwiedzić sklep hi-fi, odwiedzić pralnię. To jest pralnia? Dzień dobry. <clears throat> Dzień dobry. Pocz- paczkę pączków? <laughs> Jestem innym gliną. Każdy tak mówi. Nikt nie oparł się jeszcze naszym pączkom. Dobra, poproszę jednego. Na próbę. Faktycznie, bardzo dobrze. A nie mówiłam? Do zobaczenia wkrótce. Ten Azjata w pralni znowu zniszczył mi koszulę. Okej. <clears throat> Odwiedź pralnię. sześćset trzydzieści jeden. Sklep hi-fi. Sklep hi-fi jest tu. sześćset trzydzieści jeden jest tu. Laundry, tu to jest. <laughs> Dzień dobry. Jestem posterunkowy Kelly. <clears throat> Nowy w tym regionie. Ładna pralnia. Jak idą interesy? Benny nie ma. Benny? A, brata. Harry and Benny Pong. No tak. Wpadłem się tylko przywitać.
Witać. Nie prać. Teraz iść. Ale idzie już. Ben nie. <laughs> Co, co? <laughs> Czy sierżant kocha cię jak Jezus, if you know what I mean? To polska produkcja? Tak, to polska produkcja. Kappa Pride. Dobra, odwiedźmy jeszcze ten sklep hi-fi. <clears throat> Dzień dobry, w czym mogę służyć? Dzień dobry. Przyszedłem się przywitać. Jestem Kelly w nowym regionie. Rejonie. Bardzo mi miło. Przyda się ktoś, kto tu zrobi porządek. Rzadko widać was w tej części ulicy. Dla nas ważny jest cały rejon. Miło to słyszeć. Szczególnie w takim sąsiedztwie. Co pan ma na myśli? No ten Lombard obok. <clears throat> Legalny biznes. Akurat. Coś pan sugeruje? Chyba wasza robota, nie? Ja mam swoją. Mam sporo nowości i częste promocje. Sprowadzam też na zamówienie. Okej. Okay. Zajrzę w wolnej chwili. Pogadamy na spokojnie. Zapraszam. Dobra, został jeszcze sześćset siedem. Uff, się zmęczył. <clears throat> sześćset siedem, sześćset dwadzieścia jeden, sześćset piętnaście, sześćset trzynaście, sześćset jedenaście. Tu centrala! cztery dwa jeden. Interwencja w sklepie. Frogi złapał złodziejaszka. Frog? Gdzie jest to jest? Nowy tu jestem. Porno Buda pod sześćset trzynaście. Jestem w drodze. sześćset trzynaście. A, że tu? Dzień dobry, panie posterunkowy. Okej. Czy mogę służyć? <clears throat> Dzień dobry. Przyszedłem się przedstawić. Jestem Jack Kelly, nowy w tym rejonie. No, nawet imię się zgadza. Ach tak, może sygnet? Człowiek władzy powinien się dobrze prezentować. Na pewno zaimponowałbym Włochom. <laughs> Ale jednak nie, dziękuję. Niech pan na oku, niech ma pan na oku mój sklep. Drogi towar czasem kusi, no nie? <clears throat> Coś pani sugeruje? Wieści się roznoszą. Niech pani nie wierzy plotkom. Do widzenia. Do widzenia.
Dobra, tutaj. Biegiem. O, jest pan wreszcie. <clears throat> Wreszcie złapałem tego złodziejaszka. Okej. Ja tylko oglądałem. <laughs> Pewnie zawsze się tak tłumaczysz. Spokojnie, zajmę się tą sprawą. No więc, co zrobiłeś, młody człowieku?